Hejka! Witam Was w moim kolejnym odcinku ze Zniszcz ten Dziennik. Trochę mi ucina głowę, ale no jestem gdzieś indziej, nie w moim mieszkaniu. No, nie w naszym, moim. <laughs> No ale zrobię dzisiaj zadanie ze Zniszcz ten Dziennik znowu. No, ale akurat mi się nudzi. No i to jest zadanie ze strony 50, u mnie 50. No i to jest właśnie tak wygląda ta strona. Tu piszę pomaż. Okładkę, stronę tytułową, stronę z wskazówkami, stronę redakcyjną, nie wiem, co to jest strona redakcyjna, ale nieważne. No i jeszcze zagnij rogi Twoich ulubionych stron. No to przybliżę się trochę do Was. Więc pierwsze. Pomaż. Okej. Czyli jak mam pomazać? Jakimiś pisakami, czy czym mam to zrobić? Zrobię pisakami. Okładka, czyli okładka to jest to. Mam zepsuć okładkę, pomazać. Okej, jakoś to ozdobię po prostu. Pomażę normalnie. Jezu, mam to serio zrobić. Jak ja to mam pomazać? Dobra, zrobię tutaj takie coś. No, jakieś kropelki zrobię. Bo i tak nie da się za bardzo tutaj malować potem. Zrobię jakieś kropelki normalnie na tej taśmie. Niby taśmie, bo to naprawdę nie jest taśma. Ale ciężko w ogóle tutaj zrobić jakieś... Bo jak inaczej? Dobra. No, wiem, że to prawie nic nie jest, ale zrobiłam kropelki. Bo nie wiem, jak mam to pomazać. No bo to jest w ogóle śliskie i trochę... Bo to jest okładka, co nie? No to jest okładka. Chyba że też tył, ale dobra, tyłu nie będę <laughs> robić nic, ale zrobiłam kropelki. Bo nie wiem, czy to się nie rozmaże też. No chyba się będzie rozmazywać, nieważne. No to już mam zrobione. Zrobię to kredką. Zaliczone, pyk, pyk. No i teraz stronę tytułową, czyli tytuł... Stronę tytułową? Aha, to jest strona tytułowa. Dobra, mam pomazać. Okej, marzę. Jakimiś zielonymi takim może pomarzę tutaj, żeby jakoś fajnie wyglądało. Ciekawiej. Nie wiem w ogóle, czy to jest zmazanie, ale no nieważne. Ważne, że jest. No i jeszcze ostatni jakiś kolor, może ten.
Dobra, chyba już mam pomazane to. Wygląda o tak. Strona tytułowa. No to tu zakreślam, że to mam. Pyk, pyk. No i ostatnie, znaczy nie ostatnie, tylko przez ostatnie, jakby. Stronę ze wskazówkami. Ok. Strona ze wskazówkami to jest wskazówki? To chyba jest to. To chyba. Czekajcie. Aha, tutaj są wskazówki. Okej, to jest to chyba. Tutaj piszę wskazówki, no to chyba to będzie ta. Czy to? No, po prostu dwie zrobię, nieważne. Okej. Pomożę, dobra. Pomożę tylko tą stronę, bo tu jest ze wskazówkami. Dobra, tylko tą, no co tam. Wezmę jakiś niebieski, też pomarzę. Jeszcze może jakoś ozdobię te napisy. Jakieś ósemki. No. To jest bardziej bazgranie niż pomarz. Ale no, nieważne. <laughs> Co ja tu robię w ogóle? No to tak. Jeszcze kilka. Dobra. No to jeszcze będzie ostatnie. Zrobić ten. Zagiąć rogi swoich ulubionych stron. Dobra, to już chyba jest zrobione. Nie wiem, czy to jest pomazanie, ale nieważne. Strona 50. Tu. O, jeszcze mam coś. Co to jest strona redakcyjna? To chyba redakcyjna. Jezu, co to jest redakcyjna?
Nieważne. Po prostu tego nie zrobię. I wiecie, będę miała kiedyś w przyszłości jedno zadanie dalej do zrobienia. <laughs> Bo nie wiem, czy to jest redakcyjna strona, ale dobra, nieważne. No to zagnij rogi twoich ulubionych stron. No to moja ulubiona to jest chyba ta ze wskazówkami, fajnie wygląda. Jeszcze są wskazówki. Patrzcie, tak. I żebym mogła szybciej znaleźć może. To tyle z tego. Zapraszam Was na moje inne filmy. No i tyle. Pa!